Dodatek do Heroes 3 o nazwie Horn of the Abyss niesie za sobą szereg ogromnych zmian, jeśli chodzi o grywalność i atrakcyjność gry. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że ilość tych zmian, jak i skala tych zmian jest zbyt przytłaczająca i zbyt niepotrzebna. Natomiast jak się oswoimy z tym, dojdziemy do wniosku, że w ogromnym stopniu te zmiany są trafione, te zmiany są pozytywne i trzeba się do tego przyzwyczaić. Mimo wszystko wiele osób dalej się mnie pyta, czy to na streamach, czy to pod filmami w komentarzach na temat pewnych rzeczy i ja im się nie dziwię, bo rzeczywiście kilka rzeczy jest jeszcze niezrozumiałych. Z tej okazji postanowiłem nagrać film, w którym przytoczę te moim zdaniem najważniejsze i podstawowe mechaniki, które pojawiły się w HOTA. Zatem siemanko, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie, a oto 6 mechanik, które powinieneś znać, grając w Heroes of Might and Magic 3 Horn of the Abyss. Pierwszą i jednocześnie kluczową rzeczą, od której chciałbym rozpocząć ten materiał, jest mechanika tak zwanego rolowania zaklęć, czyli innymi słowy szukania nowych zaklęć w Gildii Magów. Na czym to polega, moi drodzy? Wchodzimy do miasta, gdzie jest zbudowana Gildia Magów. W oryginalnym Heroes 3 te zaklęcia, które się wylosowały, po prostu zostawały do końca gry. Nie mieliśmy żadnego wpływu na to, jakie zaklęcia się trafią i też nie mieliśmy wpływu na potencjalne nauczenie się dodatkowych zaklęć w Gildii Magów. No chyba że mamy fortecę, tam jest biblioteka, ewentualnie robimy mapę i tam jesteśmy w stanie określić, które czary muszą się pojawić, które nie mogą, a które mogą się ewentualnie pojawić. Natomiast w dodatku Horn of the Abyss została dodana mechanika jakby przelosowywania danego zaklęcia, tak by znaleźć odpowiednie zaklęcie, którego my potrzebujemy. Na czym to polega? Wybieramy sobie na przykład zaklęcie, które jest najmniej potrzebne, na przykład wezmę sobie zaklęcie uleczenie, klikamy i mamy informację This spell can be replaced at a price. I w tym przypadku mamy koszt 1000 sztuk złota plus 2 każdego z rzadkich surowców. Oczywiście jest to rtęć, siarka, kryształ i klejnoty. I na przykład szukamy jakiegoś zaklęcia, którego tutaj nie ma w Gildii Magów. Na przykład nie ma spowolnienia, nie ma przyspieszenia. No to na przykład możemy tutaj właśnie próbować znaleźć to zaklęcie i płacimy i otrzymujemy losowo jedno z dwóch zaklęć do wyboru. W tym przypadku wylosowało się ochrona przed wodą oraz przyzwanie okrętu. No nie ukrywam, nie o te zaklęcia mi chodziło. Tutaj gra losuje oczywiście z bazy zaklęć, które jeszcze nie pojawiły się w Gildii Magów. I na przykład no, możemy albo zatwierdzić, albo po prostu kontynuować bez zatwierdzenia. No ale dobrze, na przykład weźmy przyzwanie okrętu, na przykład chcemy się nauczyć i na przykład klikamy End Research i w tej sytuacji zaklęcie przyzwanie okrętu pojawia się w miejsce uleczenia, a my oczywiście zapłaciliśmy odpowiednią cenę. Szczegół polega na tym, że zaklęcie, które zostało już zmienione, nie może ulec rolowaniu. Tutaj na przykład jeżeli klikniemy, to mamy po prostu informację o tym zaklęciu, a jeżeli wejdziemy na jakiekolwiek inne zaklęcie, na przykład magiczna strzała, to mamy informację, że trzeba zapłacić, tu trzeba zapłacić, tu trzeba zapłacić i tu też trzeba zapłacić.
Kolejna informacja, moi drodzy, jest taka, że rolować zaklęcie w Gildii Magów możemy tylko raz na turę. Mamy informację Research has already been done this turn. Jaka jest formuła, jeśli chodzi o koszt? Stale płacimy 1000 sztuk złota, natomiast koszt rzadkich surowców zależy od poziomu zaklęcia, no, które chcemy uzyskać. W tym przypadku jest to poziom pierwszy i płacimy 2 razy poziom zaklęcia, czyli na przykład tutaj mamy po prostu po 2. Jeżeli chcemy na przykład zmienić usunięcie przeszkody na inne zaklęcie, to już mamy 4. Przypominam, że w tej turze już nie możemy zrolować, bo już rolowaliśmy przyzwanie okrętu, no nie o to chodziło, ale w gruncie rzeczy zależało mi na tym, żeby tę mechanikę Wam przekazać. Trzeci poziom to jest po 6, czwarty poziom po 8 i piąty poziom po 10 rzadkich surowców. Nie oznacza to, że w ogóle nie możemy rolować, po prostu możemy to zrobić w innym mieście. Wchodzimy do drugiego miasta, no i tutaj mamy jakieś zaklęcia i na przykład chcemy tym razem wymienić ochronę przed ogniem, bo uważamy, że no wszystko po trochu się przydaje, no może rozproszenie, nie, ale dobra, ochrona przed ogniem i możemy na przykład, o, i teraz na przykład gra nam proponuje dwa inne zaklęcia, które nie pojawiły się w tej gildii magów, czyli kamienna skóra oraz uleczenie. Trzeba też zaznaczyć taką rzecz, że jeżeli jedno zaklęcie akceptujemy, to drugi czar, ten odrzucony z pary, ląduje na końcu kolejki. To znaczy, jeżeli będziemy dalej zamieniać też zaklęcia, dalej będziemy rolować, to to odrzucone zaklęcie będzie po prostu na samym końcu. I no możemy wyobrazić sobie taką sytuację, że rolujemy, rolujemy, masę razy to robimy i dużo zaklęć jest po prostu odrzucanych, to one lądują jakby na koniec i dopiero kiedy wszystkie zaklęcia zostaną pokazane, to wtedy jest jakby ta nowa pętla z uwzględnieniem tych zaklęć, które wcześniej się pojawiły. No ale dobrze, no tutaj na przykład załóżmy sytuację, że nie jesteśmy jakoś usatysfakcjonowani ani z jednego, ani z drugiego zaklęcia i nie chcemy go w Gildii Magów. No to na przykład mamy confirm without ending research i co się wtedy dzieje? Tutaj mamy pustego slota, a w tej magicznej kuli, jakby tego nie nazwać, mamy zaklęcie, które ma dalej ulec zmianie. Znaczy, w każdej chwili oczywiście możemy to zaakceptować, tyle że już za darmo. My zapłaciliśmy za losowanie, tyle że po prostu odrzuciliśmy zaklęcie, a tutaj no czekamy ewentualnie na inne zaklęcie i na przykład szukamy czegoś innego, ale musimy to zrobić w następnej turze. Więc na przykład po prostu kończymy kolejkę, wchodzimy do miasta, gdzie szukamy tego zaklęcia i znowu możemy zapłacić. Tym razem no dostajemy przyzwanie okrętu i ochronę przed wodą. No nie jest to szczyt marzeń, moi drodzy, no ale załóżmy na przykład, że teraz zatwierdzamy i patrzcie, i ta szklana kula jest już pusta, a przyzwanie okrętu pojawiło się w Gildii Magów w tym właśnie slocie. Trzeba jeszcze omówić jedną sytuację, bo generalnie chodzi o to, że wybieramy jakieś zaklęcie, na przykład to, i mamy do dyspozycji jedno z dwóch losowych zaklęć, które wcześniej nie pojawiły się w Gildii Magów. Na przykład teraz weźmiemy promień osłabienia, natomiast w przypadku Gildii Magów poziomu 5 sytuacja wygląda troszkę inaczej, bowiem Bowiem jeżeli klikamy, to mamy do dyspozycji tylko jeden czar, to znaczy nie możemy wybrać albo jeden, albo drugi czar losowy, tylko po prostu do wyboru. Albo akceptujemy, albo odrzucamy i w następnej kolejce będziemy szukać kolejnego zaklęcia. Ale na przykład jeżeli zaakceptujemy implozję, to trzeba zwrócić na to uwagę, że implozja jest zaklęciem na stałe. Nie jesteśmy w stanie już zmienić zaklęcia, które zostało zmienione. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Natomiast też trzeba powiedzieć, że o ile tutaj wydaje mi się przynajmniej wszystko jest jasne w kontekście oczywiście rolowania tych zaklęć, o tyle w przypadku szukania zaklęć kontrolnych, wrót wymiarów miejskiego portalu i lotu, chociaż tutaj lot był od razu, ale chodzi mi o miejski portal i wrota wymiarów. Tutaj sytuacja polega na tym, że możemy te zaklęcia dostać maksymalnie po trzecim przelosowaniu. Tutaj zostało w ten sposób tak przeprowadzone, żeby też nie miało to dużego znaczenia w kontekście RNG, na przykład w rozgrywkach turniejowych, gdzie jeden zawodnik i drugi zawodnik szuka zaklęć kontrolnych, czyli właśnie miejski portal, wrota wymiarów, ewentualnie lot, ale w gruncie rzeczy Town Portal i Dimension Door to, żeby gracz miał stuprocentową pewność, że po iluś przelosowaniach będzie to zaklęcie. I na przykład tutaj klikamy, no mamy Waterwork, no nie o to nam na przykład chodzi, ale możemy na przykład po prostu potwierdzić bez jakby zatwierdzania, czyli szukamy dalej, ale żeby szukać dalej, to jest drugie miasto, to możemy jeszcze jedną kolejkę przyłączyć, szukamy dalej. Mamy łańcuch piorunów, to jest fajne, wskrzeszenie w sumie też jest spoko, ale dobrze, zatwierdzamy. No i to jest jedyna rolka, jaką możemy zrobić w tej kolejce, więc musimy poczekać do kolejnej tury. No oczywiście, mógłbym równolegle budować w drugim mieście, ale chodzi o to, żeby wam pokazać, ile kolejek jest wymaganych. I tutaj już na przykład mamy miejski portal. Mamy miejski portal, więc możemy to zatwierdzić. Jeżeli nie zatwierdzimy, o, no to w sumie tutaj możemy, ale Town Portal pojawi się w kuli. Ale tak jesteśmy w stanie dostać się do wymaganych i ulubionych naszych zaklęć. Jest to kluczowa mechanika w Heroes of Might and Magic 3 Horn of the Abyss, o tyle, że jest to niezbędna rzecz w kontekście szukania zaklęć. Wyobraźcie sobie, że jeden gracz otrzymuje taką gildię magów, drugi gracz otrzymuje taką gildię magów i nie ma na to najmniejszego wpływu. A ta mechanika daje pewną równowagę, daje pewną stabilność. Oczywiście są dalej elementy losowości, ale tych aspektów losowości jest dużo, dużo mniej i właśnie budowanie gildii magów razem właśnie z tym rolowaniem, czyli zmianą zaklęć, to jest stały po prostu obrazek Heroes 3 PvP. Drugą rzeczą na tej liście jest fort na wzgórzu, który przeszedł ogromną zmianę. Prawdę mówiąc, bardzo dużo razy spotkałem się z takim pytaniem na streamie, dlaczego nie ulepszę jednostek w forcie na wzgórzu, dlaczego nie pójdę do fortu na wzgórzu, żeby ulepszyć jednostki. A to dlatego, że mechanika tego fortów Heroes 3 hota po prostu się zmieniła. W oryginalnym Heroes 3 fort na wzgórzu to był potężny budynek, który po pierwsze umożliwiał ulepszenie jednostek często w promocyjnej cenie, Niekoniecznie w przypadku każdego poziomu, ale na przykład pierwszy poziom byliśmy w stanie ulepszyć za darmo, a po drugie, jeśli chodzi o Hillfort w wersji hota, jesteśmy w stanie ulepszyć, tak jak widzicie, tylko jednostki od pierwszego do piątego poziomu. Nie jesteśmy w stanie ulepszyć jednostek poziomu ani szóstego, ani siódmego. To oczywiście nie oznacza, że stary Hillfort został wyłączony, bo cały czas jest dostępny. To jest właśnie ten klasyczny Hillfort po lewej stronie, ten Hillfort właśnie z oryginalnego Heroes 3, który umożliwia często ulepszanie jednostek w promocyjnej cenie i generalnie też nie ma żadnego ograniczenia, jeśli chodzi o poziom jednostki. Natomiast jeśli chodzi o rywalizację PvP, to z reguły te stare forty na wzgórzu zostały zablokowane i są dostępne właśnie te nowe. Dla mnie jest to naprawdę bardzo pozytywna zmiana, która balansuje grę, a nie sprawia, że no nie musimy budować niczego w mieście, że możemy tak de facto po promocyjnej cenie często w stanie ulepszyć, a nawet jak nie, no to nie musimy budować na przykład siedliska siódmego poziomu ulepszonego, żeby postawić jednostkę ulepszonego siódmego poziomu. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi, ale dobrze, jak to wygląda w praktyce? Że idziemy tutaj i możemy ulepszyć te jednostki za podwójną cenę. Właśnie, po pierwsze ulepszamy tylko jednostki od pierwszego do piątego poziomu, a po drugie musimy zapłacić dwa razy więcej niż domyślnie za ulepszenie. I na przykład wchodzimy w fort na wzgórzu. Generalnie upgrade Centaura kosztuje 20 sztuk złota, bo możecie zwrócić na to uwagę. Centaur zwykły kosztuje 70, a centaur bojowy kosztuje 90 sztuk złota, czyli 20 sztuk złota musimy płacić za ulepszenie jednego centaura, a tutaj mamy 1040, bo 26 razy 40, a nie 20. Tak samo rzecz dotyczy się krasnoludów, elfów, pegazów oraz drzewców. Nie jesteśmy w stanie ulepszyć jednorożców, nie jesteśmy w stanie ulepszyć zielonych smoków, więc to jest też taka odpowiedź dla wielu osób, które pytały się mnie na przykład na streamie, dlaczego nie idę do fortu na wzgórzu, dlatego że no nie jestem w stanie ulepszyć. A były przecież te takie pytania, w sumie uzasadnione, oczywiście, że tak, ale były pytania, dlaczego nie ulepszę aniołów w Hillforcie? No dlatego, że po prostu nie mogę. Wiwer nie mogę ulepszyć, gigantów nie mogę ulepszyć, no szkoda, ale są takie ograniczenia. Moim zdaniem jest to bardzo pozytywna zmiana, zmiana, która przede wszystkim balansuje grę, a oczywiście nie sprawia, że wszystko jest takie proste. No ale no jest ten stary fort na wzgórzu również dostępny, gdzie jesteśmy w stanie na przykład pierwszy poziom ulepszyć za darmo, krasnoludy za taką skromną kwotę, elfy też, pegazy w sumie też, natomiast drzewce, jednorożce i smoki są ulepszane po prostu za 100% tej bazowej wartości. Hillfort ten stary pojawia się na przykład na szablonie Conquest w takiej specjalnej strefie, która jest bardzo bogata, ale generalnie jest to obiekt wyłączony w Heroes 3 PvP, a zamiast tego właśnie oglądamy ten zmodyfikowany fort na wzgórzu, który umożliwia ulepszanie jednostek tylko do 5. poziomu włącznie i to za podwójną cenę.
Kolejną mechaniką, która pojawiła się w Horn of the Abyss, jest możliwość kumulowania jednostek z siedlisk na mapie przygody. W oryginalnym Heroes 3, jeśli nie wykupiliśmy wszystkich jednostek do końca tygodnia, to po prostu to jakby się resetowało i z powrotem w następnym tygodniu jesteśmy w stanie wykupić tyle jednostek, ile wynosi ich przyrost. Na przykład mamy stanie centaurów, mamy tych centaurów 14, którzy nie są kupieni, a jest siódmy dzień, czyli ostatni. Mamy również oflagowane gospodarstwo, tam czeka 7 leśnych elfów i w oryginalnym Heroes 3, gdybym tego nie wykupił, to po prostu by przepadło i znowu byłoby 14 centaurów i 7 elfów w następnym tygodniu. Ale jest nowy tydzień, centaurów jest 28. Trzeba też pamiętać o tym, że w Hota również klikając prawym przyciskiem myszy albo nawet patrząc na ten pasek tuż nad oczywiście informacją dotyczącą naszych surowców, jest również info dotyczące, ile jeszcze mamy jednostek do rekrutacji. Tutaj mamy 28, czyli to jest oczywiście przyrost z obu tygodni. Tak samo tyczy się w przypadku gospodarstwa, gdzie mamy 14 leśnych elfów, więc to się kumuluje, moi drodzy, z tygodnia na tydzień. Ale jeżeli mamy na przykład siedliska wysokiego poziomu, gdzie mamy strażników, to pytanie, czy strażnicy się kumulują? Sprawdźmy. No nie, bo tutaj mamy cały czas 1-4, czyli tutaj cały czas pozostaje tak samo, czyli jeśli chodzi o strażników, to jest 3 razy przyrost jednostki. W tym przypadku oczywiście przyrost smoka wynosi 1, także mamy 3 smoki do pokonania, a przydział jest few, czyli od 1 do 4. Tutaj akurat siła strażników się nie kumuluje. Tylko trzeba oczywiście pamiętać o tym, że trzeba najpierw to oflagować, czyli na przykład jeśli nie oflagujemy tego w pierwszym tygodniu, to w drugim tygodniu dostaniemy tylko przyrost za ten konkretny tydzień. Ale jeżeli oflagujemy od razu, to po prostu to się kumuluje. Tylko warunkiem jest oflagowanie tych jednostek, natomiast siła strażników w tych wszystkich siedliskach pozostaje taka sama. Następną rzeczą wartą krótkiego omówienia jest zmiana w chatkach czarownicy oraz uczonych. W oryginalnym Heroes 3, jeżeli wejdziemy na przykład do takiej chatki czarownicy, to bohater automatycznie uczy się losowej umiejętności drugorzędnej. Szczegół jednak polega na tym, że nie jesteśmy w stanie się tego oduczyć. Nie ma zapytania, czy chcemy się tego nauczyć, czy nie, tylko po prostu wchodzimy i bierzemy. Tak samo sytuacja może wyglądać z uczonymi. Jeżeli uczony proponuje nam jakąś umiejętność drugorzędną, no to po prostu nie musimy ją wziąć. No nie ma tak, że zatwierdzamy albo po prostu nie bierzemy tego, że anulujemy, tylko każde wejście no automatycznie powoduje wzięcie tego skilla, co było moim zdaniem jednak słabe, dlatego że narzucało to nam od razu i blokowało nam możliwość odrzucenia tej umiejętności, ale ta opcja pojawiła się w Horn of the Abyss. Na przykład wchodzimy w chatkę czarownicy, mamy na przykład zakłócanie, czyli inaczej interferencję, do tego też przed I mamy przede wszystkim zapytanie, czy chcemy się tego nauczyć, czy nie, a nie, że od razu wyskakuje nam jako slot. Więc możemy jeszcze raz odwiedzić i zastanawiamy się, no nie chcemy, ale możemy jeszcze raz wejść, na przykład właśnie tym przyciskiem Visit Object w hota, zatwierdzamy i dopiero teraz ta umiejętność się pojawia. Bardzo dobra rzecz, która no, sprawia, że to przede wszystkim nas nie troluje. A w przypadku uczonych, o, mamy na przykład do wyboru logistyki. Albo się uczymy tej logistyki, albo się nie uczymy tej logistyki. Natomiast czego polega na tym, że jeżeli odrzucimy, to uczony znika. No tutaj aż się prosi o wzięcie logistyki, ale wam pokażę sytuację. Na przykład odrzucamy, uczony znika, a my nie mamy umiejętności, więc jeżeli my tego nie weźmiemy, to uczony po prostu znika. Ale mimo wszystko jest to bardzo korzystna zmiana, która no jest po prostu uczciwa moim zdaniem, która sprawia, że gra aż tak nie troluje, tylko jesteśmy w stanie po prostu odrzucić proponowaną przez grę umiejętność drugorzędną. Naprawdę dobra zmiana. Już zostało o tym wspomniane w tym odcinku, ale również trzeba to omówić. Mianowicie pojawienie się umiejętności drugorzędnej zakłócanie, inaczej interferencja. Jest to temat, który już kilka razy omawiałem na tym kanale, ale jako iż jest to film, który prezentuje mechaniki, które moim zdaniem trzeba znać, to również moim zdaniem trzeba znać umiejętność właśnie interferencja. Jest to umiejętność, która zastępuje umiejętność odporność. Interferencja jest to umiejętność drugorzędna, która redukuje moc przeciwnika, która redukuje atrybut spell power przeciwnika o określony procent. Na poziomie podstawowym zakłócanie obniża o 10%, zaokrąglenie w dół, zawsze będzie zaokrąglenie w dół notabene, na poziomie zaawansowanym o 20%, a na poziomie mistrzowskim o 30%. Trzeba również dodać, że zostały dodane w hota specjalne artefakty, które jeszcze bardziej potęgują umiejętność zakłócania. Są to Charm of Eclipse. Przyznam się szczerze, że nie pamiętam tych artefaktów, jeśli chodzi o nazewnictwo w języku polskim, ale to jest Charm of Eclipse, który obniża moc bohatera przeciwnika o 10% w trakcie walki, Seal of Sunset, który działa w sposób identyczny, tyle że zajmuje innego slota po prostu, i także mamy Plate of Dying Light, który jest artefaktem kategorii Relict, czyli najwyższej w grze, i to redukuje moc przeciwnika w trakcie walki o 25%. Warto zauważyć, że te artefakty mogą działać również bez posiadania umiejętności zakłócania, bo na przykład są artefakty, które boostują pewne umiejętności drugorzędne. Na przykład są artefakty, które zwiększają łucznictwo, na przykład anielskie strzały albo cięciwa z grzywy jednorożca. To są artefakty, które działają tylko kiedy jest łucznictwo, a artefakty, które obniżają moc przeciwnika, również działają, kiedy bohater nawet nie ma tej interferencji. Interferencja, tak jak powiedziałem, jest to umiejętność, która zastąpiła odporność, to znaczy jeżeli mamy jakichś bohaterów w grze, to ci bohaterowie zamiast odporności Mają właśnie zakłócanie. Po prostu zostało to podmienione, a Giselle jest specjalistką właśnie w zakłócaniu, taki odpowiednik Thorgrima. Thorgrim jest oczywiście cały czas dostępny w Hota i ta stara odporność również jest dostępna. Natomiast po pierwsze, Thorgrim jest bohaterem domyślnie zablokowanym, trzeba go odblokować albo w edytorze map, albo w edytorze szablonów mapy losowej. Po drugie, odporność tak samo jest domyślnie zablokowana, ale interferencja jest włączona, więc tutaj Hota Crew po prostu wprowadziło nowe zmiany, ale daje furtkę tym graczom, którzy czują pewną nostalgię i chcieli być może wrócić do tej starej odporności, więc no Thorgrim po prostu jest tyle, że domyślnie jest po prostu zablokowanym bohaterem, ale na przykład jeżeli wejdziemy w jakikolwiek szablon mapy losowej na przykład i mamy jakichś bohaterów, na przykład mamy Brona, który w oryginalnym Heroes 3 zaczyna z płatnerstwem oraz odpornością, teraz zaczyna z płatnerstwem i zakłócaniem. Kto jeszcze? Na przykład Ignatius zamiast taktyki odporności ma taktykę i interferencję. Straker, Straker. Miał nekromancję i odporność, teraz ma nekromancję i zakłócanie, czyli właśnie inaczej interferencję. Te umiejętności zostały podmienione, natomiast jak widzieliście wcześniej, to nie oznacza, że Thorgrim i stara odporność zostały definitywnie wyrzucone, bo one dalej są w grze, tylko są komponentami domyślnie wyłączonymi. Ostatnią i jednocześnie najświeższą rzeczą spośród wszystkich wymienionych na tej liście są sterowce. Sterowce, czyli kolejna forma transportu, która pozwala przemieszczać się bohaterowi na mapie przygody w sposób naprawdę efektywny. Sterowiec można porównać do statku czy do łodzi. W sumie formuła jest podobna, ale są pewne różnice. I tak jak na przykład łódki mają określony budynek, gdzie można budować, w tym przypadku jest to stocznia, tak również mamy Airship Yard, czyli budynek na mapie przygody, który umożliwia budowę właśnie sterowców. Jeżeli mamy oflagowaną stocznię, możemy kupić łódkę za 1000 sztuk złota oraz 10 drewna, natomiast jeżeli chcemy kupić sterowca, czy zbudować w ogóle sterowca, to klikamy i możemy kupić za 5000 sztuk złota i 20 drewna. Więc gołym okiem widać, że sterowiec jest no, znacznie droższy niż łódka, ale również daje dużo więcej możliwości. I na przykład możemy sobie wejść do tego sterowca i tak jak w przypadku łódki, po wejściu do tego sterowca zerują nam się wszystkie punkty ruchu. No dobrze, ale jak działa mechanika sterowca? Generalnie tego typu obiekt pozwala nam po prostu latać na mapie przygody. Jesteśmy w stanie być na lądzie, jesteśmy w stanie być na wodzie, więc patrzcie, jesteśmy w stanie na przykład być tutaj, o tutaj i o tutaj. Jesteśmy w stanie być zarówno na wodzie, jak i na lądzie. Jest to pewna forma lotu, bo w sumie jesteśmy w stanie latać, natomiast lot polega na tym, że musimy zakończyć ruch na lądzie. A tutaj możemy zakończyć turę zarówno na lądzie, jak i na wodzie. Patrzcie, jesteśmy w stanie tutaj oczywiście latać, przemieszczać się w różne strony świata i będąc na każdym dosłownie terenie, nawet na wodzie. Natomiast jak się ląduje? Trzeba kliknąć spację, ewentualnie przycisk kotwicy I możemy wylądować no, w jednym z sąsiednich pól, gdzie możemy wylądować. No, na wodzie nie jesteśmy w stanie wylądować, a jeśli chcemy anulować, to klikamy prawy przycisk myszy i na przykład tutaj chcemy na przykład wylądować i gra nam proponuje, że możemy tutaj wylądować, tutaj wylądować. Oczywiście jeśli wylądujemy, to tracimy, tak jak w przypadku łódki, wszystkie punkty ruchu. Więc sterowiec to jest taki obiekt, który pozwala nam latać. Jesteśmy w stanie być na wodzie, jesteśmy w stanie być również na lądzie, ale nie możemy zbierać żadnych obiektów. Nie możemy na przykład wejść do fortu na wzgórzu, nie jesteśmy w stanie wejść do Dwarf Cottage, nie jesteśmy w stanie wejść do miasta, nie jesteśmy w stanie podnieść tego drewna, nie jesteśmy w stanie niczego, co jest tutaj na mapie przygody, nie jesteśmy w stanie po prostu zebrać. Żeby zebrać, musimy wylądować. Więc na przykład klikamy spację i lądujemy na przykład tutaj. Clancy wysiada i zerują się punkty ruchu. Fajna sprawa, natomiast jest to zdecydowanie bardziej pod mapy singleplayerowe. Natomiast w niektórych szablonach PvP to się pojawiło. Z tego co pamiętam, we wczesnych wersjach szablonu Memory Lane właśnie były Airship Yardy i była możliwość na przykład wejścia do tego sterowca i po prostu latać. Ale jest to rzecz, która zdecydowanie się bardziej przydaje i jest zdecydowanie częściej moim zdaniem zauważalna jednak w trybie pojedynczego gracza. Fajna sprawa, moim zdaniem daje dodatkowego kontentu, jeśli chodzi o Heroes 3. I to są te moim zdaniem najważniejsze mechaniki, które trzeba sobie przyswoić, grając w Heroes of Might and Magic 3, dodatek Horn of the Abyss. Mam świadomość, że w znacznej części przypadków te zmiany dotyczą typowo sceny PvP, ale również znajdziemy mechaniki, które moim zdaniem bardziej pasują do jednak kontentu singleplayerowego, jak na przykład sterowce. W sumie rolowanie zaklęć w Gildii Magów to jest typowo pod PvP, ale w trybie pojedynczego gracza na tworzenie map czy ogrywanie takich map również jest to oczywiście fantastyczna sprawa. Również mam świadomość, że te zmiany są radykalne i tych zmian jest bardzo dużo, ale ja wymieniłem te kilka moim zdaniem podstawowych i absolutnie fundamentalnych, jeśli chodzi o wersję Horn of the Abyss. Bardzo dziękuję za oglądanie, tradycyjnie zachęcam do łapki w górę, do komentowania, tak by wspólnie budować wspólne zasięgi i oczywiście nie zapominajcie o subskrypcji kanału, jeśli tego nie zrobiliśmy. Dziękuję oczywiście wspierającym, są to Zielsko Głowy 1988, Sir Bukos, Grany Player, Andrzej Łosiński, Grzegorz Zych, Kamil Rzet, Majster Anecia, Łukasz Hanzel, Rafał M, Jakuro SSJ, Byczku 12, Nathan Tren, Antra, Steven Klimczak, Butcherfire, M. Slowik, Ignacy Mościcki Films, Ollas oraz Pan Ładny.pl. Szczególne podziękowania kieruję w stronę największego paszteta wśród wspierających, arcypaszteta, pana arcymistrza Askona. Bardzo dziękuję za oglądanie, jak i za wspieranie tego kanału. Trzymajcie się, do zobaczenia.